Oj, dzień dobry, dzień dobry kochani. Mamy dzisiaj czwarty dzień. Czwarty dzień naszego urlopu i czwartek. Czwartek, jest godzina 6:17, od 6 już nie śpimy, bo żeśmy sobie budzik nastawili, bo dzisiaj mamy plan jechać do kopalni soli. Nie pamiętam, jaka to miejscowość, bo te miejscowości takie nazwy jakieś, że to jęzor można sobie połamać. Żeśmy się obudzili i otwierałem przed chwilą drzwi i patrzę, a tu taki piękny wschód słońca. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Przed chwilą trochę padało, jest pochmurnie, ale tam już nam słoneczko wygląda. Będzie fajnie. No tu jest taka ciemna chmura. Także. Ale my się ogarniamy i uciekamy stąd. Bo mamy 50 km tu przejechania jeszcze. Także wstajemy, ogarniamy się. Marzenka jeszcze leży. Nie wiem, czy ją widać. Jeszcze leży. Także musimy ten nasz cały tutaj, naszą sypialnię przywrócić do użytku samochodu i będziemy jechać dalej. Ale najpierw śniadanko się ogarniemy, śniadanko umyjemy, przebierzemy i wtedy do kopalni. Będziemy wam kopalnię dzisiaj pokazywać. Także jeszcze raz rzut oka na ten piękny wschód słońca. Ale pięknie dzisiaj tutaj było. Powiem wam, że te samoloty to nawet nam tu nie przeszkadzały, a nawet taki urok fajny był. A jak w nocy wyszłem, to tutaj to lotnisko tak światło dawało tutaj, że to było i księżyc, że to było tak fajnie oświetlone wszystko, że nie było żadnej takiej ciemnicy, że nic nie było widać. Ale pięknie, pięknie z rana wygląda. Coś fajnego. No jest trochę pochmurno, ale dobrze, że nie pada, to zdążymy się ogarnąć. No. Pani, czas wstawać.
Dobrze, to my sobie tutaj wszystko ogarniemy. Jesteśmy po śniadanku, jesteśmy ogarnięci, zadowoleni, pogoda jest, się klaruje, już nie pada, już cieplutko jest, słoneczko wychodzi, tam jakieś chmurki, ale to tam przechodzą dalej. No według prognoz nie ma padać. To co, to jedziemy do kopalni soli, mamy 50 km. Zobaczymy się prawdopodobnie najszybciej przy kopalni soli. Chyba że coś będzie ciekawego. To my wyruszamy. Musimy zjechać tu na dół i wtedy tam do tej naszej drogi. Także lecimy! Wydostajemy się z naszej miejscówki. <laughs> Takimi drogami na razie, ale już mamy tutaj główną drogę. Także zaraz już się zbliżamy, zaraz jedziemy tą główną drogą. A tu mamy właśnie to lotnisko po lewej. O kurde, chyba haczę.
Oho. No bo zobacz, to jest taki ten, nie?
Chyba haczę podwoziem, bo tu taki kurde jest. Ale na szczęście mam osłonę.
Środek.
Chyba się nic nie stało.
Podwyższony środek. Ostre kamienie.
No chyba się nic nie wydarzyło. Nie, bo jest osłona, to raczej osłona, tylko przetarła po kamieniach, dlatego. No, także tam mamy naprzeciwko jakieś duże miasto, nawet nie wiem, co to za miasto. Tu też te nazwy takie dziwaczne są tych miast, miejscowości. O, śliweczki. Można sobie nazrywać. Kogoś sad to jest na pewno.
No to na pewno dopiero było praskane.
Także. A my się tutaj wydostajemy. Słuchajcie, jesteśmy już przy kopalni soli. Solina Turda to się nazywa. <laughs> Także samochód mamy zaparkowany i tutaj jakby ktoś kiedyś był, to pamiętajcie, tutaj jest parking bezpłatny. Jak od razu wjeżdżacie, po prawej stronie stoją kamperki. Jest taki placyk i tu jest bezpłatny.
Bo jechaliśmy tam trochę dalej, tam jest parking i tam są szlabany i trzeba... Tam jest parking płatny, trzeba bilet chyba wziąć, później zapłacić, tam jest 4 leje za godzinę, no to znaczy, że 4 zł za godzinę, no to trochę słabo. Bo jak to tam był, no nie, no z 10 godzin, 40 zł, ale po co? A tam mamy tę kopalnię. Wejście do tej kopalni. Także podążamy w tamtym kierunku. No to widzimy się przy kasach wtedy. Tam zobaczymy co, jak, powiemy wam ile bilety kosztują, jak to wszystko wygląda. No, tutaj na samym terenie też jest parking. Tu się bilet pobiera, jak się wjeżdża. I tu są miejsca parkingowe. No ale tak jak mówiłem, my stoimy tam trochę dalej. Tam. I tam jest bezpłatne. Także pamiętajcie, od razu na prawo się kierować. I naprawdę z rana trzeba być. My jesteśmy 9:01 jest, a od 9 otwierają. Bo już jest trochę ludzi do kasy. A później i miejsc parkingowych nie ma i pewnie ludzi dużo do kasy jest. Także zaraz będziemy wam mówić, ile bilety, co i jak.
Chodź,
O, teraz. No, także jesteśmy. Mamy bilety po 50
czekaj.
lejów. Lejów. Bo stówkę razem.
Stówkę razem zapłaciłam. No, 2 razy 50.
100 lejów. No to stówkę na nasze.
To nie jest wcale źle.
Także nie jest źle. Także idziemy. Idziemy sobie teraz do kopalni. Powiem wam, że była kolejka, ale sprawnie idzie. To idzie moment.
3 aż, nie?
Mhm. Trzy stanowiska, nie?
No.
No, trzy kasy były, także. No teraz idziemy sobie tutaj do przodu. Schodzimy na dół do kopalni. Są fajne schody, oświetlone, LEDy. Fajnie to wygląda. Takie fajny, fajny tunel oświetlony jest. Zejście. Myślałem, że będziemy windą zjeżdżać, ale nie, jednak schodzimy schodkami. Schodki fajne. Takie łagodne, każdy da radę. A już mamy pierwsze takie lampy od soli jak znalazć.
Jest taka dziwna ściana.
Sól, normalnie sól to jest. O. O, pięknie. Taka wygłaskana sól. I idziemy dalej tunelem. Ściana ze soli. Jakby inaczej, kopalnia soli. To jest kierunek zwiedzania. Nie, może tam drugą stroną jakoś się wchodzi. No nie, to jest restauracja chyba czy coś, nie wiem. Tu jakieś dla dzieci do bawienia? Nie, zamknięte. O. Drewno odklejone od soli. Teraz schodzimy gdzieś tu na dół. Trzeba uważać na te schody, bo są śliskie.
Na kruk? No, są to tak właśnie się uchyliło.
Schodzimy gdzieś w dół. Coś.
No, idziemy na dół windą.
Jakiś szyb, zobaczcie. Mhm. Tu nie chyba do windy, się tylko schodzi. A nie, jest winda.
Jest.
Tu się schodzi.
Patrz, się poślizgnęłam.
Tu macie windę. To jest winda.
To pewnie można tu też iść, a potem do windy.
No, do windy.
Chodź, obejdziemy sobie. Tu jest strzałka.
Idziemy to zobaczyć. A wtedy sobie windą można zjechać niżej. Widzicie? Fajnie. I tu jeszcze sobie obejdziemy, zobaczyć. O, no można sobie obejść tutaj. O, tam dopiero jest bajunia na dole.
Mhm.
Tam zaraz idziemy na dół.
Co? Idziemy sobie w koło?
Możemy obejść, czy od razu do windy, że będzie za dużo ludzi, co?
To chodź.
To idziemy do windy. Tak pięknie z góry to wygląda. A czekamy na wejście do windy, bo będziemy tam niżej zjeżdżać windą.
Jak oni to wydobyli, to ja nie wiem.
No i wyszliśmy z windy, a widzisz, bo winda w drugą stronę jest tam.
A.
Jesteśmy na dole. Żeśmy sobie windą zjechali. Sklepik. O, tam coś jest. Tam idziemy zobaczyć, tam coś jest.
Ciekawe, czy to jest z tej soli wszystko robione.
Możliwe. Chyba solne to wszystko ze soli, no.
No jest, tak, ale ciekawe, czy z tej.
No na pewno.
Mhm.
Mają swoją sól, będą kupować?
Mhm.
Skądinąd?
Mhm.
<laughs> Zobaczymy, co tutaj jest za przepaść. Szczelina.
Zobaczymy, co to
O, tam jest pięknie. To trzeba pewnie niżej.
woda jest. Ty.
A, tam się niżej zjeżdża jeszcze.
Trzymaj tam.
No pięknie to jest.
Zaprojektowane mają, no.
Dobrze, że to z góry można ładnie nagrać.
Ale patrz, są łódki.
O, a może łódkami gdzieś można popłynąć jeszcze. To na pewno dodatkowo płatne jest. Bilet trzeba wykupić. No zobaczymy, jak to wygląda.
Mają pięknie to zrobione, ale mają pięknie to zrobione.
No, bardzo fajnie, wam powiem. Obejdziemy sobie tu, później sobie pójdziemy tam niżej. 1271.
Ty, to jest karuzela. Młyn.
A, dlatego to jest kasa. Tu można.
Nie ma chętnych?
Zobaczcie, tu można nawet w kopalni z karuzela można sobie skorzystać.
Mają tutaj atrakcje, co?
Diabelski młyn. A tu macie kasę.
Ktoś...
Dla dzieci plac zabaw tu zrobiony. Żeby się nie nudziły, jak ktoś się zmęczy, to fotele do masażu, proszę. Masażu. Tu jest jakiś amfiteatr, zobaczcie nawet. A tu pięknie podświetlone to, jak skrobali tą sól z tych ścian. No pięknie to wygląda. A tutaj naturalnie jak podłoga. Jak się wydobywa. A z tej strony wygląda tak ta winda cała podświetlona i zjeżdża właśnie, widać. A my idziemy do następnej windy, co zjeździmy na niższy poziom jeszcze. A jesteśmy tutaj już, zjechaliśmy windą na dół i teraz chcieli wsiadać. Jedna osoba za dużo wsiadła i się sygnał dźwiękowy włączył. Widzicie, jaka cwana maszyna?
Woda tu jest.
Tu mamy też tak, o, ale przepaść.
Ale strasznie ściek.
Ale przepaść to jest. O nie, woda.
Nie, ona się odbija.
Odbija się. Ja myślałem, że to... O, zobaczcie, to jest woda. No faktycznie. Ja myślałem, że to jest przepaść taka. Ale złudzenie. Łódeczką można trochę popłynąć, widzicie?
To się założy. Boże, gdzie się wywrócimy. Nie wiem, nie wiem.
No nie, no toż pływać umiesz. Jak nie? Piękne te. Jak wyrzeźbione było.
I sobie tak myślę, że to chyba jest na własną rękę w koło tego tak można sobie przepłynąć.
Najprawdopodobniej.
To chyba nie jest za głęboko, bo to tak by nie puścili.
Nie no, pilnują na pewno.
Tak jest góry.
Miejsce odpoczynku.
No, tak jak mówiłam, w koło jest do opłynięcia.
A tu łódeczką można sobie w koło opłynąć.
Mhm.
O, pewnie ciemno, na GoPro nie widać.
To nie jest głęboko, nie jest, spójrz. Widać lampki dno.
No raczej chyba nie. Po prostu woda.
Ja miałam wrażenie, że ona jeden moment o dno się odepchnęła.
Możliwe. Nie, bo by tak chyba nie pozwolili. O, pięknie. A, to jest tam, gdzie żeśmy stali wtedy. No jest nisko. I takie punkty widokowe. I ławeczki, można odpocząć się, posiedzieć, coś zjeść.
Hmm?
I tam jakaś dziura w ścianie.
No, ty patrzę na nią właśnie, nie chciałam...
Tak ładnie jest podświetlony ten cały sufit. A tam jest, gdzie żeśmy stali na początku te warianki. Żeśmy to z góry widzieli. A z powrotem idziemy sobie schodami. Marzenka zadecydowała, idziemy schodami. To idziemy schodami.
Kalorie gubimy.
Gubimy kalorie. O.
Teraz. Tędy się nie schodzi na dół.
Także tutaj już nie idziemy po schodach.
13 pięter.
<laughs> 13 pięter. Pechowa liczba. To nie będziemy się wspinać. Lepiej sobie windą pojedziemy. Zobaczcie. To jest ala ołtarzyk.
Ale jak ktoś był u nas we Wieliczce, to na pewno wie, jak te ołtarzyki wyglądają. To mi się wydaje, że nasi górnicy więcej serca włożyli w te ołtarzyki. Bo u nas to jest przepięknie. Tutaj takie proste to jest. A makieta? Jak kiedyś wydobywali sól. Konie, napędzali jakieś koło. No to jeszcze fajnie, fajnie mają jakieś makiety. Tam do góry jeszcze? Nie, nie wolno wejść. Myślałem, że można wejść, ale jest zamknięte. Nie można wejść. Tam jeszcze jest jakieś pomieszczenie. O, sól tak aż wyślizgała. O, tu jest to właśnie, co ten makiecik był, bo tutaj te konie chodziły. Tam była makieta, a tu jest właśnie pokazane, znaczy się oryginał. Tu jest to, gdzie te konie, widzisz, były tutaj przypięte do tego i to napędzały.
Tylko pomidor.
Wychodzimy teraz takim tunelem do... Już. Wychodzimy do wyjścia, o. <laughs> Idziemy do wyjścia. Powiedziałem to. Poligloty to ze mnie nie da. No ale fajnie to wygląda ten tunel. Ciągnie się i ciągnie.
Gdzie my idziemy?
Dobrze, że nie idziemy ciemnym tunelem i światełka nie widać, bo mi się chyba cofnął, nie? Bo bym myślał, że to już mój koniec. Wyszliśmy z kopalni soli i słuchajcie, jest godzina 10:54, to śmiało wystarczą wam 2 godzinki na zwiedzanie, bo że o 9 otwierali kasę, to żeśmy weszli gdzieś 9:15. Także sami widzieliście, jest najpierw schodzicie tunelem, jest jeden poziom, są takie korytarze, zjeżdżacie windą w dół na jeden poziom, później następną windą w dół na drugi poziom, no i to jest wszystko, nie? I to są takie sale duże. Także powiem wam, że do Wieliczki to szału nie ma. To się nie umywa.
Nie umywa się do Wieliczki.
Szału nie było.
Szału nie było, ale warto. Jak ktoś tu będzie, to warto zwiedzić.
Myśmy się przygotowali na cały dzień.
Przygotowaliśmy się, plecak żarcia, kurde, wiesz, normalnie kuchenki nie braliśmy, nie. <laughs> I o tak żeśmy wzięli różne łakocie, kawę w termos i tak dalej. A tutaj, no, 10:55 i jesteśmy już po imprezie, jak to się mówi. Dobra, będziemy zaraz coś myśleć jakieś. Bo chcemy przejechać jeszcze Transalpiną, ale nie wiem, czy to dzisiaj warto, czy nas noc nie zastanie. Bo jednak w nocy jechać to tam nie warto.
No jest długa, nie?
Bo ciemno będzie, nie będzie żadnych widoków, nie? Także idziemy do samochodu. I oficjalnie wjeżdżamy na Transalpinę.
Zęba poczułam. Tu masz, tu masz.